Cześć moi drodzy widzowie, zapraszam do osiemnastego odcinka z Two Worlds jeden. Przepraszam troszkę za swój głos, jestem troszkę przeziębiony, więc może troszkę być taki zniekształcony. <laughs> Ale mam nadzieję, że damy sobie z tym bez problemu radę. Dobra, nad czym my to żeśmy ostatnio pokończyli? Chyba mieliśmy to do Gorelinu iść. Bo tam mieliśmy zadanie. Hmm. W klanach jeden z przywódców klanu Karga poprosił cię o odnalezienie krasnoludzkiego reliktu. Hmm, potrzebuję wiązki. Oprawę relikwii. No dobra. Um, wybierzemy się chyba tam. No. Chyba pamiętam, że przybiegałem, żeby posprzedawać te rzeczy. Um, Podejdziemy do tego Gorelinu, zobaczymy. Bo wcześniej braliśmy też tam zadanie w tym Gorelinie i nie mogliśmy się tam dostać do środka. Nie wiem, czy teraz nas przepuszczą, czy to się zadanie gdzieś nie zepsuło. Zobaczymy.
What do you want here?
Let me in.
You are a stranger.
Nie znam cię odejść, no to chyba nie bardzo. Czyli mamy Gorelin chyba zablokowany całkowicie. Mm. Katalon, zdobywanie zaufania, Bastion. Mm. Chwila. Konkarach, jeden z przywódców kla, kaln, Kalnu? Chyba klanu. <laughs> Karga poprosił cię o odnalezienie krasnoludzkiego reliktu, dostarczenie statuetki Thorgina i dostarczenie mu jej. Wydaje się, że iż klan Karga wciąż utrzymuje kontakty z krasnoludami na północy. Okej. Mm. Zatoka, wieża rogata. Dobra, to chyba najlepiej będzie po prostu iść tą ścieżką w dół i zobaczymy, co tam po drodze znajdziemy. <clears throat> Mamy też ten węzeł po drodze, więc... No bo tutaj nie mamy za bardzo e, żadnego zadania. Malin, aktywne misje, Berut. No nie, dobra. No, musimy zdecydowanie iść tutaj. Dobra. <laughs> Ta muzyka mi się ciągle z Donguralesko kojarzy. Chodź tu.
Today wasn't your
Nie no, fajnie nasza postać już bije. Chwila, co to jest za jakaś dziwna ścieżka? A, tu do góry trzeba iść, okej. <laughs> Musimy iść do góry, żeby zejść na dół. <laughs> Ale normalnie padają. Czy tam coś będzie? Tak. Hmm. Taka dziwna tam taka przełęcz mała jest. Ej, ile tych dzików. <laughs> Normalnie odcinek chyba nazwiemy Dzika Impreza. <laughs> Będzie śmiesznie chociaż. Nie było tam chyba przejścia żadnego, nie? Wydaje mi się, że chyba nic by tam nie dali. Bandziury! O, ale jacyś tacy twardsi nawet.
The end.
Ej, ale te powalanie nawet działa.
That's interesting.
Dobra, bierzmy wszystko.
Let's have a look.
O, jakaś buława. Hmm. Raczej rzeczy na sprzedaż mimo wszystko. A dobra, bierzmy to wszystko. Trudno. I tak mamy teleport, więc w razie co szybko do miasta sobie skoczymy. Znaczy może nie do miasta, tylko bardziej do handlarza. Jak tu z góry ładnie wygląda wszystko. A, nie ma źle. <laughs> Ja się zastanawiam, kim bym zagrał sobie w dwójce, czy zagrał wojownikiem, czy magiem. Tutaj musiał się fajnie też magiem zagrać. Choć łucznik też tu taki się fajny dosyć wydaje. Taki ciekawy. Bardziej, że te skille naciągowe są. Tych strzał jest bardzo dużo. Level up! Co tutaj możemy sobie wybrać ciekawego? O, podkryta. Możemy dźwignąć i pod obrażenia. To obrażenia zdecydowanie. Z tym expem nawet nie jest tu źle. No chyba dosyć fajny ten balans zrobili. A dobra, jeszcze punkty żeśmy nie rozdali. Może w te życie, bo siłę tak na razie nie ma co iść. Nie no, ładnie tutaj wygląda. Ta wie te wieże są ciekawe. Ja nie pamiętam, o co chodziło z tymi wieżami trochę.
Choć my mieliśmy się tak wybrać do tego gościa tutaj gdzieś, nie? Właśnie tutaj, do Ho. Ho, <laughs> ho. Ej, ale to jest jakby przejście. A to najpierw chyba tą ścieżkę pójdziemy, a najwyżej się wrócimy. Co to za tepnięcie się mobów? <laughs> O Jezu. O, to jest wiocha jakaś. <laughs> Te moby tam u góry. O! Ej, ładnie te morze wygląda. To jest portal jakiś. No, powiem wam, że tutaj może być zapomniana osada. Aha, dlatego nie było jej na tym. Bandyci! O, tacy bardziej uzbrojeni już chyba. <laughs> Ja no, rozwala mnie ten jego śmiech. Ej, ten ma jakąś fajną zbroję białą. No. Właśnie ten ma taką adamantową chyba, tak? Adamant to się tak nazywa. <laughs> Lekko mu nogę wygięło. Kurde. To nasza postać nie chce skakać. Hmm. Taka średnia półka. A my już tylko celujemy teraz w wysoką półkę. Już średnia nam na za dużo nie zmienia. Ale widzę, że inwentory już zmienia temat. Hmm. Dobra, tutaj jest coś ciekawego. Ulepszona skrzynia, to może być coś fajnego. O, pierścień. No, takie nawet nie najgorsze te itemy tutaj. Dobra, podejdziemy do tej wioski, może tu będzie jakiś kupiec. Nie wiem, czemu wilki im tam biegają potem. <laughs> Prawie po osadzie.
Die, dog.
Daj, dog.
Well met.
Ale niedobry jestem dla tych dogów. Któryś chce tutaj porozmawiać? Bo to taka jakaś wioska chyba myśliwych jest. O, ten chce. Dejkel. Dejkel.
Oh, what? Do...
Are you in charge here?
Nobody in this village is in charge.
Why is it important?
Hmm?
I need to know. Did you enter the grove? Nay.
If you have problems, tell me.
Tis of no concern. Forget about us and do not return.
You people are full of fear. If you do not wish to answer my question.
No. You do not understand events here.
<laughs>
If we violate the treaty, they will...
So there is someone who...
Please leave. And if your road leads you through the forest to the west, do not enter the sacred grove. Pass on by, and...
What is this place?
Something to be evaded at all cost.
I beg you, do not come near us all.
Dobra, czy jest jakiś zagajnik, w którym ktoś im grozi?
Go!
Znaczy, z którego ktoś im grozi?
My people are already scared enough.
Może jakie driady? Sieć strachu. Ale tutaj nie mamy pokazanego jakiegoś zagajnika. No dobra, no zobaczymy, sprawdzimy to. E, bo i tak chciałem eksplorować w miarę wszystko. Tutaj można z kimś pogadać?
What leads you to me?
E. Problem jest taki, że tu kupca nie ma. Dobra, postawmy sobie tu teleporter na chwilę. <clears throat> Gdzie mój kupiec? O. <laughs> Wystarczyło się obrócić. Wezwanie oktogrona. Kurde. Wezmę sobie. <laughs> Przyzwiemy sobie oktogrona. Kurde, prawym by się to lepiej sprzedawało. No, lewym to trochę tak więcej jakby klikania się wydaje. Ehm, dobra, to sprzedaż. O cholera. Aha, bo to są z naszego tego zestawu. A to jest pięć cztery pięć. Tak wyższa seria. Dobra, chyba wszystko, nie? Jeszcze te pułapki możemy opchnąć. A to jest drugi jednorożca, to nie, nie. E, mamy jeszcze te zalążki skazy. Dobra, zobaczmy tego skilla, jak go możemy nałożyć. Poziom wezwanego potwora piąty. E, na szóstce? Co za lolek. <laughs> Dobry. Mam nadzieję, że on nie będzie ich tam atakował. A, on się z nami nie tepa, okej.
What's that?
Kurde, ale dużo many zużył nam. Mamy coś jeszcze, jakieś takie ciekawe czary. A, nie mamy nic takiego ciekawego. A tu są jakieś fajne, wezwanie kamiennego golema, o. No i co? Ile on robi?
Oh.
O kurde, dobra.
Pathetic.
<laughs> Taki nasz kolega ewentualnie do pobiegania.
Interesting.
Interesting. Interesujące. A.
Dobra, pójdziemy najpierw tam... O! A, Bonwane nam to rega, no tak. Bandyci? Znowu te same armory mają. Dobra, pójdziemy ścieżką, bo wtedy chociaż nic nie ominiemy specjalnie. O, jaki kufer mają. O, chłopaki.
Hi, you! Uncomfortable customers.
<laughs> Grając wojownikiem nie musimy się tutaj, widzę, niczego lękać.
Let's have a look.
Fajnie się trafia, że oni na przykład mają czasem taki jeden na przykład bardzo mocny ten item. Uuu. Alabarda bojowa. No, fajne mają te itemy nawet. Mm, dobra, to było tyle. Zaraz będzie zejście na tą chyba plażę czy coś. Znowu bandyci.
Stand.
Ej, z widłami gościu był.
Drop the weapon.
No, <laughs> blisko było. No. Ale nim rzuca, nie? <laughs> Dobra, dawać wszystko. Co to za pałka? A, już full, fajnie. Chyba będziesz jeszcze alchemią pobawić. O kurde, ale mocne te buty. dwudziesty szósty poziom. E, dobra. Myślałem, że wilk do nas leci. Chyba nie. Dobra, co my tutaj mamy? Jakiś taki ciekawy pierścień. O kurde, ten jest dobry. Siła i obrażenia zwiększa. O, byłby lepszy od tego. Dobra, bierzemy go na bank. A miejsca nie mamy. <laughs> No niby tutaj wiecie pięćdziesiąt golda, niby tyle, ale to się potem zbiera, nie? Dobra, na manę to ja nie chcę. Nie no, naprawdę na manę, znaczy na maga fajnie by się można tutaj pograć, pobawić. Dobra, bierzemy ten pierścień, bo jest dosyć fajny. Um, czy coś jeszcze tutaj macie ciekawego? To jest w ogóle biały pierścień, czy który to jest? Srebrny. Srebrny. To ten też bym wziął. A nie da się jakby nałożyć tego bonusu chyba. No dobra. dwudziesty szósty poziom, to chyba tak... Nie no dobra, daleko jeszcze do dwudziestego szóstego poziomu. Tutaj exp leci za te moby wszystkie bardzo podobnie. Hmm, więc trochę trzeba ich tam pozabijać.
Dobra. A ten coś jeszcze miał? O, te buty spoko. Bo je możemy jeszcze ule- bardziej ulepszać, nie? No to takie z naszego zestawu. Dobra, będę starał się gdzieś tam sortować te itemy, żeby nie tracić tyle czasu na bieganie. Zróbmy sobie jakiś zapis. Ale możliwe, że dopiero pięć godzin gramy, a no taką, no jedną czwartą mapę powiedzmy mamy na pewno zeksplorowaną. Jak ten dzik się przesunął. Czy to prowadzi do tej wieży? Okej. I tam są rozwidlenia, okej. Wydaje mi się, że to będą jakieś obozy, może jakieś żule, gule <laughs> i tym podobne. Miejsce magii. Nie no, źródło magii. Miejsce, źródło. No w sumie takie same, nie? To same nazewnictwo. O! Co to za piękniś? Rozpruwacz. No to się rozpruł. Co to jest? Olbrzym. Co? Na hita! One shot. Eee. pięć sześć dwa dropnął. No jak z szóstki item. Co z tą skrzynią? No nie gadaj. No nie. No nie. Nie. Dlaczego mi to zrobili? Da się kucnąć? Chyba nie ma kucania, co? Ale nie. Ruch, skok. Kurde, no. No i co? Nie będziemy mieć skrzyni. Jedyna rzecz, która tutaj była i... i dupa. Cholera, no. Nie lubię takich sytuacji, gdzie jest fajny item pewnie w środku, a tu się nie da tego otworzyć. Ech. Nie, skąd te się pojawiły? Gdzie wy idziecie? Halo, halo. Czekać tu na mnie. Mój exp ucieka.
Oh, scoundrels.
A, bo w sumie ten golem był na zielono. To z niskiego jakoś poziomu.
Let's have a look.
Bardzo dobrze eksplorujemy grę, nie? <laughs> O, pajączki. Nie było jeszcze pajączków chyba, nie? A nie, dobra, biliśmy pajączki.
Na pajączki trzeba dlatego uważać, bo truciznę nabijają. O kurde. Ale tak fest nabijają.
What's that?
What's that? A dwie kapliczki? Co to za jakaś wygasła kapliczka?
Hi, you!
Wow. <laughs> Ale ma gości skłuty.
Well, that pesky...
Greet the gods.
<laughs> Kurde, dalej mi smutno z powodu tamtej skrzyni. Miecz cieni. Dobra, ten miał w miarę wszystko spoko. Tu na pewno to, to będzie ok. No to chyba taki chłam.
Let's try that.
O! To w sumie spoko. No, to takie pięćdziesiąt pięćdziesiąt. A tu w skrzyni?
Seems locked.
Kurde, ten czerwony armor byłby ładny. Może byśmy zaczęli go kompletować? To jest pięć cztery dwa? pięć cztery dwa, no. Musimy teraz zdecydować, czy bardziej nas interesuje wygląd, <laughs> czy bardziej jakieś właśnie bonusy. Ten hełm mi się strasznie nie podoba, ale jest tak dobry z bonusem. A, jakiś obóz większy chyba. O kurde, aż przycięło delikatnie. E, pięciu ich tylko tutaj.
Oh, stand!
Ah, that feels good.
Your weapon!
E, myślałem, że dłużej ten level będzie się wbijać. Gościu wyglądał, jakby się po prostu potknął, nie? O! Nowe armorki. Mhm. Jesteśmy full. A mieli tu skrzynię chociaż? Ja. Chyba że tu będzie coś jeszcze. Coś biednie pani, państwo bandyci. No dobra, no. Załóżmy sobie ten pierścionek. E, zobaczmy, jak tam obrażenia się zmienią. O kurde. No, zmieniły się i to tak grubo.
Hmm. A czy my nie możemy na to nałożyć? A to jest zręczność i obronia, obrona jeszcze. Silna dłoń. No nie wiem, nie wiem, ciężko tutaj czasem zdecydować. A tu już mamy full. Dobra, równowagę. Do życia mamy mało. E, dobra, tepniemy się jeszcze, sprzedamy te graty i będziemy kończyli chyba, moi drodzy, ten odcinek. Odcinek osiemnasty, jak dobrze pamiętam. <laughs> Czasem człowiek za dużo gdzieś tam gier ogrywa i... O kurde. Finta, ale finty my nie używamy. E, myślałem, że jeszcze coś będzie. Tarcza ognia. W sumie taka tarcza ognia mogłaby się przydać. E, bo przyzywanie tamtego moba to jednak i tak nic nam nie daje. Kurde, zastanawiam się, co z tym ze... O kurde, dwa tysiące ze strzały? Kurde, te, te gacie są spoko, ładnie wyglądają. Kotami też nie są najgorsze. I co, chyba byśmy się chyba do miasta wybrali w następnym odcinku. Trochę kasy się uzbierało, a może coś fajnego będzie można kupić. pięć, cztery, jeden, pięć, pięć, jeden, a to są te mocne. Te to w ogóle są na trzydziesty drugi poziom. Dobra, sprzedamy to na razie. To zostawimy na ten trzydziesty drugi poziom. No, te buty są nawet lepsze, a są bez ulepszeń jeszcze, nie? Też do opchnięcia, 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 opchnięcia. Bardzo mało za pierścienie płacą, a za pierścienie powinni dawać trochę więcej. No dobra. <clears throat> Dzięki, moi drodzy, za oglądanie. Zrobimy sobie jeszcze zapis. I zapraszam do kolejnych moich odcinków i też innych serii. Cześć!